Scene one, Apple, take one.
I'm falling away.
Cześć, tu Syfuu i <laughs> w sumie to w Minecrafcie go nie ma, ale tu jest.
Ja. To jest nie fair.
Czyli inaczej.
Kończymy kanał, bo ja się obrażam. On mnie nie chce tam wsadzić i...
Czyli TwoCreativePeople.
Nieprawda. Już one.
<laughs> Już mam, tak, witam was na parkurze stworzonym przeze mnie. W sumie od tego się zaczął pomysł cały.
Jaki on jest brzydki, fuj. Ojej, ludzi cię.
Ja nie mogę z nim, no uwierzcie mi, z nim nagrywać, no. No i tak.
To jest sama przyjemność.
<laughs> Właśnie nie.
Pieprzona myszka.
Nie narzekaj i nie skacz nam na tym laptopie.
Mogę.
Nie możesz.
Mogę.
Dobra. Tak, jest to mapka stworzona, nie wiem ile trwało to, tak, z 3 godzinki ją robiłem. Bardzo króciutka. Normalny parkour, żaden sprint, bo na sprincie tu nikt nie wyrobi bodajże.
Bardzo brzydziutka.
Chociaż możecie sprawdzić. <laughs> Nie żeby podpuszczał. Tu mamy zasady, które i tak nikt nie czyta.
Patrz ty brzydalu, gdzie ja już jestem.
Nieważne. A ja nie ja w swoim parkurze nie umiem skoczyć na pierwszy klocek.
Patrz! Jesteś ciota.
Tak. Zrobiłem własnego parkura.
<gasps> Patrz! Skoczyłem!
Nieważne. Whatever.
Jest, przeszłem sam. Jest!
Dobra, nie wal, idioto.
Sam jesteś ciota. Przeszłem. Ja wiem, co to już jest. To są półpłytki.
Nie. No właśnie, lewe wyczaju, jak robicie te pochodnie zarąbiste takie, wiecie, są.
Z tymi obrazkami.
Dobra, nieważne ludzie, ja tego nie będę skakał. Skakaniem zrobię osobny filmik na 100%, ale muszę się sam nauczyć swojej mapy. Wiem, że da się ją przejść, przeszłem raz, co prawda też z takim spadaniem, ale da się ją przejść.
To Ferrari.
Tak wygląda ten nie ten, bo reklamujesz mu.
Przecież ja nic nie powiedziałem.
Grzybowy. Pip.
No nie, pierwszy klocek już spadłem. God damn it, pierwszy klocek już spadłem.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 klocków macie do przeskoczenia, jakby to klocek powiedział. Dobra, tu spadamy do takiej dziury. I wygląda to mniej więcej tak, że co chwilę jest inne drewno. Tam na spawnie takie, jest te normalne, później jest ciemne i
Zaraz mnie rozjebie. No zaraz mnie rozwali, nie?
Ale dalej gra. Tu nie można z nim nagrywać, no ale dobra. Teraz...
Bo mnie nie wpuściłeś, brzydalu.
I teraz tu mamy dalej. I wszystko jest właśnie z elementami ciemnego drewna. Stwierdziłem, że każdy taki
Nie pasuje.
odcinek całego... O, nie skoczyć nie mogę. Każdy odcinek całego, że tak powiem, tego parkura z... No spadaj od mojej spacji, no!
Nie. Bo moja się lepi. Ja idę sobie na naszego poskakać.
Każdy odcinek parkura będzie w jakimś innym kolorze drewna!
Tak brzydkie to jest. Fuuu.
No ty kurde, świnio przysz...
Czemu nie grasz na dużym ekranie?
No bo by były dużo, mało FPS.
Nieprawda.
Tak, prawa.
Ale raz masz 60, ale mi się spać chce, ale ciota, ale spadłeś.
Dobra. Tu mam kilka otworzonych pistonów, po których też trzeba poskakać. Tylko że nie można na przykład się wybić z tej łapy tego stąd.
Dup.
To też utrudnia, tu są jakieś klocki i to też utrudnia i no nie jest łatwy parkour. Oczywiście może.
Ja sobie swój ekran film, dodajcie. <laughs>
Tutaj idziemy dalej, tu. No i dobra.
No dupisz, serio.
Dalej tu na drabinkach skaczemy. Takim, że tak powiem, takim skakaniem wychodzimy na dwór ponownie.
A ja mam łuk.
I tu jest skakanie po szkle.
Bow.
Później dwa kroki lodu, szkło. Kurde mać!
No co?
Jajco!
Brzydalu. W ogóle czemu zmieniliś moje tabliczki?
Nie zmieniłem twoich tabliczek.
To czemu tam pisze łatwo, a nie easy?
Sam je zmieniłeś?
Nie, nie zmieniłem ich.
Nie pij?
Ty jesteś posrany. Nie, jest easy. <laughs>
Ja pierniczę. Dobra, nieważne.
Nieważne, źle zobaczyłem i się ze mnie nie śmiej. Bo ty się tylko ze mnie śmiej.
On przechodzi naszego parkura jakby coś, no. Tu jest taki odcinek z półpłytkami i pistonami znów.
O, muszę coś poprawić. Ja to naprawię, czekaj. Dup, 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 dup.
Tu jest takie fajne. Tu zeskakujemy. Mamy takie coś. Mamy później, wiecie, jak skakanie przy wysokości dwóch klocków, czyli trzeba idealnie trafić, że tak powiem. I spadamy w dół. To o, fajnie, wszystko jest czerwonym drewnem, tak jak powiedziałem. Bo teraz jest etap brzozowego.
Fajnie.
Zamknij się. I skaczemy, bo tak szczerze jak kopałem, doszłem do pana Jara.
A masz tu brzydalu. Zostaw nasz parkour.
I skaczemy sobie po jarze. Na szkłach, na szkłach.
Jest
I tak po szkłach, po szkłach, po szkłach. I tu po szkłach. I tu, i tu, i tu pistony 3. I tu wlatujemy pomiędzy kowadła.
Ociu, patrz to.
I tu. Wow.
I wlatujemy w etapie dżunglowego drewna, czyli w sumie już przy końcu, przy samym, no już końcu świata, w sumie już przy bedrocku, więc to mianowicie, kurde, nawet nie wiem tam przeskoczyć. Nie no, sorry ludzie, dopiero wstałem. <laughs>
Dopiero mieliśmy wstać o 10, goddammit.
Jest o 9 jest 12.
O 9, przepraszam. A jest 12, shit, fuck. I mieliśmy tutaj tyle rzeczy zrobić, a ten gówniarz nic nie zrobił.
No, miał być następny parkour się tworzyć. <laughs>
No. Mówię mu, wstajemy. No, spać mi się jeszcze chce. Chodź jeszcze pośpimy.
No.
Poszedłem spać.
I to jest koniec tego.
Nie powiem, że nie było miło.
Powiedz.
Mój łuk!
To jest koniec tego parkoura, ludzie.
Nie.
Więc oceniajcie ten film według siebie, przechodźcie tego parkoura. Parkour jest wyzwaniem dla...
Szkoda, szkoda czasu dla mnie.
Nie, nie dla ciebie, kurde.
Dla widzów.
No też, ale dla kogo jeszcze?
Skąd ja mam wiedzieć? Ja z tobą o tym nie rozmawiałem.
Nie, on nigdy ze mną o niczym nie rozmawia.
No bo ty mi nie mówisz niczego. Dalej.
Nie, mianowicie jest to wyzwanie dla... Sam nie wiem. <laughs> Nie, na pewno dla kogoś. No, w szczególności dla widzów, a kogoś jeszcze na pewno z takich youtuberów.
Ocelotki! Dupci.
A kogoś z takich youtuberów też postaram się tam dać do wyzwania, aby mógł zmierzyć się z tą króciutką mapą mojego wykonania.
Łap. Łap. Akupunktura, łap. Fuj, jak mnie opluł.
Dobra, więc ocencie ten film według siebie. Do zobaczenia w następnych
Nie bądźcie głupi. Nie oceniajcie.
parkurach.
Kotu, musisz zginąć.
Jeżeli wam się podoba, subujcie nasz kanał, aby być na bieżąco.
Jest, kotu zginął.
<laughs> Do zobaczenia. Na razie. Cześć.
Cześć.